Cześć, tak jak powiedziałem, dzisiaj kolejny film z moim udziałem. Dopiero co wróciłem z urlopu i chciałbym zdać relację na gorąco z tego czasu, bo na pewno nie był to czas stracony. Zaczynając od diety, różni się ona od tej diety, którą trzymam w normalnym trybu życia i pracy. Przede wszystkim nie miałem możliwości jedzenia aż tak dużej ilości posiłków. No i dieta tam obfitowała w różnego rodzaju kuskusy czy ryże z sosem i mięsem. Co do treningu, powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo oczywiście również miał on miejsce. Krystian powiedział mi, jak ćwiczyć. Nie wydawało się to specjalnie skomplikowane, żeby zrobić 10 przysiadów, po czym bez przerwy od razu zrobić 10 pompek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po takim treningu byłem cały zlany potem. Jednak przyznam, że brakowało mi tych treningów siłowych. Teraz wracamy do normalnego trybu życia, do normalnego trzymania diety. Więc wszystko będzie do zobaczenia na naszym fanpage'u. Za tydzień kolejny film. Będą zdjęcia z moich posiłków, będą udokumentowane treningi, więc śledźcie nas. Powodzenia.